Dalej mamy Kanadę. Kanadę, która zebrała cały jeden dodatkowy punkt z sprawą Boyd Klausa, który punktował w pierwszym konkursie, dobrze się prezentował na treningach, w kwalifikacjach bardzo dobrze, pierwsza seria też dobra, ale już ta druga, no warunki nie były też jakieś rewelacyjne, ale no jest ten punkcik, oderwali się od Stanów Zjednoczonych, już teraz Kanada jest przed USA, czyli Boyd Klaus jest przed Bicknerem. A co do Bicknera, no to Bickner prezentował się naprawdę, znowu prezentował się wprost tragicznie. Czwarta dziesiątka w najlepszym przypadku, a raczej piąta, biorąc pod uwagę wszystko, co się działo w ten weekend. No wygląda znowu tak, że po pierwsze ta skocznia jest za mała, bo on znowu gdzieś tam się kładzie, próbuje się przedłużyć to odbicie, dopiero później jakby kładzie na narty, tak jakby troszeczkę skakał na skoczni do lotów narciarskich, ale poza tym też te skoki wyglądają po prostu źle. Może nie tak jak Maćka, ale też wygląda, wydaje się, że coś tu jest bardzo nie tak. Już się wydawało, że ta forma delikatnie idzie w górę podczas Engelbergu i Turnieju Czterech Skoczni, a teraz znowu to wygląda, jakby gdzieś to się rozsypywało. Nie było innych Amerykanów, ale jakoś tam sobie poradzili akurat w Fiskapach, zwłaszcza Urlaub. Dalej mamy Bułgarię. Bułgarię, która doszusowała do reprezentacji USA. A mówiąc Bułgaria, no to można używać zamiennie Bułgaria i Zografski, bo to są praktycznie, oznacza i tak i siak jedno i to samo. I Zografski naprawdę w drugim konkursie, no to wyglądało dobrze, no zwłaszcza ten drugi skok, to przecież drugi skok to była szósta nota drugiej serii, 141,5 metra oczywiście. Miał wyższą belkę od całej reszty stawki, miał 1,5 metra pod narty, ale długi skok pewnie wylądowany, wysokie noty, dziewiętnastki były i naprawdę skok świetny. Też widać było po reakcji, że naprawdę zawodnik jest bardzo zadowolony. Tu sam Matiasz Żupan był chyba bardziej zdziwiony od samego zawodnika. A dla porównania Dawid Kubacki chociażby miał dziewiątą notę drugiej serii i to przegrywał praktycznie z każdym z czołowej piątki. Wydaje mi się, że ten drugi skok, jeszcze wracając do Kubackiego, no nie był jakiś rewelacyjny i delikatnie, wydaje mi się, właśnie tutaj zostało to naciągnięte, ale o tym już mówiłem, to można to pominąć. I dalej Kazachstan. Kazachstan, czyli Muminow i Tkachenko. Muminow nie miał żadnych problemów z tym, żeby dwóch czołów pokonać i jeszcze paru innych zawodników. Nigdzie nie był ten absolutnie na samym, samym dnie tabeli, więc w miarę przyzwoicie, ale nic ponad piątą dziesiątkę nie był w stanie wyciągnąć i też nie trzeba od niego wymagać, jak mi się wydaje, niczego więcej. A Tkachenko skacze na dokładnie tym samym poziomem, jak się wydaje, co w drugim konkursie w Val di Fiemme, tylko że tym razem po prostu nie był to zawodnikiem, który miał to szczęście do warunków, powiedzmy jak na przykład Zografski w pierwszej serii niedzielnego konkursu, bo w pierwszym konkursie trafił w tą grupę, w taką grupę, która miała 0,8 z tyłu, metr z tyłu i niezbyt dobrze to wyszło. Praktycznie nikt z tej grupy nie awansował do drugiej serii. W drugim konkursie sporo zawodników miało ten metr, ponad metr na sekundę pod narty, a Tkachenko miał około pół metra. No i w mojej opinii te skoki Tkaczenki nie były złe. One były jak najbardziej dobre. Połowa czwartej dziesiątki to jest bardzo przyzwoity wynik i też zwłaszcza dlatego, że nie był to zawodnik, który miał po prostu dobre warunki i gdzieś tam pociągnął, tak jak można by to zarzucić Val di Fiemme, ale tutaj po prostu to były dobre skoki. Nie można się przyczepić. Na poziomie wydaje się, że ten zawodnik właśnie przy odrobinie szczęścia, nieco lepszych warunków jest w stanie zapunktować. Przy troszeczkę słabszych, tak jak to miało miejsce Titisee-Neustadt, nie. I tak to na razie wygląda. Właśnie zawodnik gdzieś pogranicza tej czwartej i trzeciej dziesiątki, bardziej w należności czwartej, ale na pograniczu od czasu do czasu może wskoczyć, równie dobrze może w Zakopane w niedzielę wskoczyć do drugiej serii, też raczej to nikogo by tak naprawdę nie zdziwiło. I Koreańczycy to szkoda to komentować, no bo przyszło dwóch Czojów i była zażarta walka o to, kto odpadnie. Choi wygrał, a drugi Choi startował, aczkolwiek nie wyglądało to, nie kryło się na absolutnie nic więcej niż ewentualne uplasowanie się powyżej dna, jak miało to miejsce w drugim konkursie, ale potrzeba było do tego silnego wiatru pod narty i niezbyt udanych skoków paru innych zawodników. I jeszcze pozwolę sobie omówić gdzieś powiedzmy pobieżnie pozostałe reprezentacje, bo i reprezentacja USA sobie fajnie poradziła w Fiskawie, tak jak mówiłem, Urlaub dobrze się prezentował, Dekerdin już wraca po kontuzji, też się prezentował przyzwoicie. Ukraińcy, no Ukraińcy, to może was dziwić, ale wydaje mi się, że Ukraińcy mimo wszystko byli ciut poniżej oczekiwań w tym Fiskapie. No bo jednak oczekiwałem, zwłaszcza od Marusiaka, że on będzie dwa razy w pierwszej dziesiątce, był tylko raz na 10. miejscu, a później był 26. Kaliniczenko był w drugiej dziesiątce, do Kaliniczenki może jednak nie aż tak bardzo się przyczepić, ale jednak do Marusiaka można by, ale jednak ten poziom jako taki jest zachowany w ich przypadku. Francuzi to ten junior, którego nazwisko boję się wymawiać, żeby się nie skompromitować, chociaż takie wymawiałem niepoprawnie, no to wiadomo o kogo chodzi, punktuje, prezentuje niezły poziom, pokazał się Paul Brasm, ale no jednak w tym kontynentalu się prezentował tragicznie. Leroy wydaje się, że jest ciut lepsza forma niż była w turnieju czterech skoczni, ale wciąż to jest za mało na Puchar Świata. Tego juniora francuskiego jak najbardziej, mówię o tym młodszym, można by wystawić z powrotem do Pucharu Świata. Myślę, że szansa na przebrnięcie kwalifikacji jest dość spora, bo jednak polska krajówka, przynajmniej niektórzy jej zawodnicy, nie wydają się być aż tak poważnym problemem, tym bardziej, że startuje ich tylko 9, a z jakichś powodów został wysłany Murańka z resztą ferajny, żeby nabił miejsce startowe, które tak naprawdę jest do niczego niepotrzebne w tym przypadku, no bo po co, skoro mamy problem z wystawieniem piątego i szóstego zawodnika, który by skakał na jako takim poziomie i miał pewność przebrnięcia kwalifikacji innych niż te, które miały miejsce w Titisee-Neustadt, to nabijanie na siłę jeszcze siódmego miejsca nie do końca ma sens. Wydaje mi się, że po prostu ta kwota startowa powinna zostać w pełni wykorzystana, a nie 9 zawodników. To też nie do końca intuicyjny i szczerze mówiąc logiczny wybór tych zawodników. Oczywiście Niżnieka jedni są zachwyceni tym wyborem, drudzy są oburzeni tym wyborem, ale cóż, tak bywa. Zobaczymy, może będzie racja, a przynajmniej Pilcha nie ma. Nie ma Pilcha, to może nie będzie niewygodnych pytań dotyczących bratanka. I na sam koniec Olimpiada Młodzieży. Wypadało było mówić króciutko. Oczywiście wygrywa Fergeter, który nagle objawił razem z Hagenem dwa austriackie talenty. 2002 rocznik, złoty i brązowy medal. Mark Hafnar, który miał wszystko na treningach, nie prezentował się jakoś szczególnie wybitnie, jakoś za bardzo nie wydawało się, że zdobędzie medal. No jednak ma srebro. I największą niespodzianką w tym konkursie jest brak medalu dla Sadrejewa, który praktycznie w każdym treningu, nawet nie praktycznie, po prostu w każdym treningu był w czołowej trójce. A on nie zdobył medalu i oczywiście on niezbyt dobrze trafił z warunkami, mógł trafić lepiej, ale jednak to jest zaskoczenie, co nie zmienia faktu, że wydaje mi się, że to jest zawodnik, który powinien albo Wasiliewa, albo Trofimowa, a raczej Wasiliewa zmienić. Bo myślę, że to nikomu by się krzywda nie stała, a warto spróbować tak zdolnego zawodnika wystawić. Zaraz za nim Mankow, który na samych treningach prezentował się gorzej od tego zawodnika i jeszcze, no wiadomo, Polacy, Adam Niżnik siódmy, nie najgorzej, Habdas w drugiej dziesiątce i też oburzenie, jak on mógł być za samym Boltonem, dobra. Ja wiem, że to wygląda nie jakoś rewelacyjnie, ale też troszeczkę nie aż tak potężnej wagi do tego przywiązać, może nie dłużej, po prostu nie nadmiernej wagi tego przywiązywać i brać pod uwagę powiedzmy treningi, jeżeli ktoś ma, oczywiście ktoś chce, to brać pod uwagę treningi, serie próbne i inne tego typu rzeczy, żeby mieć większy ogląd sytuacji, bo czasami sam konkurs potrafi to mocno zaciemnić. I jeszcze co tam dalej się działo? No na pewno zwraca uwagę Daniel Wasiliew, rocznik 2004, już nie po raz pierwszy zwraca uwagę. No i tutaj nie ma się też do tego Kazacha. 9. miejsce, nad nim praktycznie sami zawodnicy, którzy już mają punkty Pucharu Kontynentalnego, z wyjątkiem tego Norwega, który był bezpośrednio nad nim. Więc też na pewno przed tym zawodnikiem rysuje się świetlana przyszłość, tak jak praktycznie przed większością, która tutaj brała udział w tej Olimpiadzie Młodzieży. Ale naprawdę wydaje się, że tutaj Kazachom cały czas, mogę to powtarzać, jednak trafił się wielki talent, jeżeli tego nie schrzanią, ani sam zawodnik tego nie schrzani. Być może będziemy mieli kogoś utalentowanego, naprawdę bardzo obiecującego skoczka na poziomie powiedzmy już prawie że seniorskim za parę lat. I to może być ktoś jeszcze dużo, dużo, dużo lepszy niż obecnie Siergiej Tkachenko, który też przecież rokowania ma bardzo interesujące. I muszę wspomnieć tutaj o jeszcze jednym bardzo ważnym wydarzeniu. Nie poruszam tutaj tematów kobiecych skoków zazwyczaj. Nie siedzę też akurat w tej części dyscypliny aż na tyle mocno, żeby się wypowiadać o tym regularnie co tydzień, ale Anna Twardosz, Nicole Canderla, Joanna Schwab oraz Kinga Rajda po raz pierwszy wzięły udział w konkursie drużynowym. 8 reprezentacji. Prawdopodobnie FIS bardzo, bardzo naciskał, żeby w ogóle można było przeprowadzić ten konkurs, żeby było 8 drużyn. Oczywiście 8. miejsce, bez poważnych szans na jakiekolwiek inne miejsce, ale brawa, od czegoś trzeba zacząć. Sama Kinga bardzo przyzwoicie się prezentowała w tym tygodniu, regularne punktowanie w trzeciej dziesiątce, co jest bardzo dobrym osiągnięciem i mam nadzieję, że w końcu skończy się to jeżdżenie po kruczku, żeby go zwolnić, że kolesiostwo, że zniszczył reprezentację Włoch, zniszczył reprezentację Polski i inne tego typu ciekawe teorie. A co do zwycięzców, no to zwyciężczyń, przepraszam, no to oczywiście Austriaczki Iraschko-Stolz, Kramer, Helc oraz Pinkelnig zaorały resztę stawki po prostu w sposób niebywały. To jest, przypominam, skocznia normalna, ponad 140 punktów przewagi nad reprezentacją Japonii, w której też przypadkowe zawodniczki przecież nie startują, prawda? No to jest po prostu pokaz niewiarygodnej siły. Już mi przypomniała mi się Austria za czasów Pointnera i to naprawdę na sterydach. To tyle. Do usłyszenia.